dwadzieścia cztery automaty kontra ja, który nie spocznie do momentu, kiedy nie zdobędzie stu procent na każdym z nich. A jeśli chcecie zobaczyć, ile biletów zdobędziemy i co z nimi zrobimy... O kurwa! I uwaga, uwaga! Patrz, pa...
Stary, zrobiłeś to.
Ja p***. To oglądajcie do końca, szczególnie, że możecie to zdobyć. Wystarczy, że subskrybujecie, komentujecie i łapkę w górę zostawiacie. A to jest osoba, która ostatni odcinek wygrała. Zaczynamy! Chodźmy do pierwszego automatu. Ten automat pozwoli nam zdobyć tysiąc tiketów. I ogólnie jesteśmy w nowym miejscu, będą nowe automaty, strefa rozrywki. Za pierwszym razem, patera. Odwracam wzrok, bo nie chcę tego widzieć. Uwaga i...
Right, ten tickets.
dziesięć tiketów. Nie wiem, czy tutaj ma wpływ jakikolwiek to, jak mocno to robimy. Wydaje mi się, że nie. I więcej niż dziesięć? czterdzieści! Ale to wciąż nie to. Dobrze, drukujcie się, drukujcie się. Do trzech razy sztuka. Uff. Jestem bardzo ciekaw, co uda nam się wygrać i dzisiaj odpowiemy sobie na to pytanie, co wygramy, czy było warto i czy będziemy na zero. Raczej, raczej nie będziemy, od razu to mówię. I dodatkowo odpowiemy, ile automatów uda nam się zrobić na sto procent, bo wydaje mi się, że koniec końców zrobimy sobie jakiś czas, bo wydaje mi się, że nie wszystkie się uda. Pięć! Czy oni kpią sobie ze mnie? Przepraszam, zaraz mnie wywalą stąd. Do czterech razy sztuka. piętnaście. Nie no, ja tu spędzę całe życie swoje. Proszę, tysiąc. Czy tu w ogóle jest tysiąc? Bo może ja liczę na tysiąc, a tu w ogóle nie ma tysiąca. Nie no, jest tysiąc, dobra, jest. Jest mityczne, legendarne tysiąc punktów, a ja dostaję sto pięćdziesiąt punktów! Takie wreszcie pozytywne emocje, więc może wreszcie się uda. Szczerze, yy, wydam pewnie w pizdu pieniędzy, ale przynajmniej będzie dla was fajna nagroda, więc pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie i łapkę w górę zostawiajcie. No co się śmiejesz za kamery? Bo co, bo piętnaście punktów? Dobra, to patrz teraz. Proszę, wejdź i, wejdź i pokaż, jak to się robi. Z Patrykiem byliśmy w Malezji i nagrywaliśmy kiedyś automaty, więc on chyba coś wie. Śmiesznie, jakby mu się udało za pierwszym <laughs> razem to zrobić. Czy głupi ma zawsze szczęście? Nie wiem, bo ja nie mam. dziesięć punktów! I co? Głupio? Generalnie widzowie, jeszcze jeżeli nie widzieliście, to razem z Łatwogangiem wrzuciliśmy podcast, więc oglądajcie, bo fajnie idzie, zajebisty feedback i bardzo wam dziękuję za wszystkie komentarze, bo dawno mi tak miło nie było, jak czytając te komentarze. No, no, no! Jest! Jest! Pa, jak się drukuje! Widzicie? dziewiętnaście! Ostatnia mi została. Kończymy? Nie, nie kończymy filmu. Wyczyściliśmy tą maszynę do cna. Opa. Widzowie, pierwszy automat zaliczony. Następny automat Super Lollipop. Można tu wygrać lizaki. Tu nie dostaniemy żadnych biletów, ale sprawdźmy to. Dwa złote, jedna gra i na dziesiątce musimy się zatrzymać. Jeden! O! No i to jest super automat, bo co by nie było, wygracie. Dobra, druga gra. dziesięć lizaków będzie.
Ja go nawet nie zbieram. Jak coś tych lizaków nie możecie dostać, biorę je dla siebie. No, ja nie wiem, jak to jest zbudowane, no. Naprawdę klikam w idealnym momencie. Ta maszyna robi nas jak chce, ale mam na to sposób. Kliknę w momencie, kiedy będzie tutaj na dwójce. Uważaj. Kurwa, to jest niemożliwe. No kliknąłem, jak było dwa i kliknęło się na dwa. Uwaga, uwaga, proszę, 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 proszę. Dobra, nie, nie ma, nie ma opcji po prostu, nie ma opcji, więc to jest pierwszy automat, którego nie udało nam się zrobić. Plus on nie jest na bilety, więc on aż tak nas nie interesuje. No plus taki, że mamy coś z niego. Czas na coś bardziej odprężającego, czyli motory. I to jest jedyny automat, który kosztuje nie jeden ticket, a dwa, czyli dychę, bo jest najnowszy. Dobra, mojego gifa będą używać, bierzcie. Ale przystojniak, a to tylko ja. Ale jazda, wszystko wibruje, niesamowite. Pa, i się obracam. O Jezu, ty. Ty, co jest, kurwa, tego się nie spodziewałem. No dobra, no nie, nie, nie wiem. Jakby to było samochody, to na pewno byłbym lepszy. Pan Nitro i niezyniak. Odpalony. Pierwsze miejsce, proszę, tylko żeby mnie już nie wyprzedzili na końcu. I finish, już się im nie uda. Dobra, ale proszę, bardzo dużo biletów z tej okazji. sto dwadzieścia aż. I wymaksowałem. Paki gif. Jaki przystojniak. Ale już weźcie mnie zdejmijcie, no chyba nie będę teraz tu wisiał przez cały dzień. sto dwadzieścia, udało się, pierwsze miejsce. Nie warto będzie. Kolejny automat i on chyba przypomina ten z lizakami. Trzeba w odpowiednim momencie kliknąć i wtedy to się otwiera i wypuszcza albo tikety, albo banknoty. Jak widzę, to najwięcej można wygrać dwie dyszki, natomiast jak cokolwiek nam się uda wygrać, to już będzie dobrze. To mi przypomina taki prawdziwy claw machine, czyli zbierasz miśka, czyli to jest niemożliwe, patrz teraz. Jezu, jaki w ogóle dźwięk. O, mogę jeszcze raz? Nie, no oczywiście, że nie mogę jeszcze raz. Jakbym mógł, to bym oszalał, oszalałbym, że wreszcie te maszyny są spoko. Nie wiem, jak to trzeba klikać, serio. Do trzech razy sztuka. Nawet nie myślę nad tym, co chcę, czy tikety, czy pieniądze, bo cokolwiek dadzą, to jest okej, jest dobrze. I wiem, kochany widzu, że pewnie oglądając to denerwujesz się i myślisz sobie, no on po prostu nie potrafi grać. Nie, to nie, że to też o to chodzi, ale to chodzi o to, że to jest po prostu tak... U... Widziałeś, jak się omsknął? Co to było?
To jest najgłupsze, co może być. Te automaty konkretnie, to tego nie polecam. Aż już mi żetony nie wchodzą. To jest znak, że powinniśmy sobie tą maszynę odpuścić. Nie polecam jej, przykro mi. Nie zakolegujemy się. No, teraz kolejny automat. Yy, Dziki Zachód. Lucky Luck. Chodzi o to w tym, że musimy chyba ustrzelić jak najwięcej. E, no i powiem wam, że podoba mi się. Sprawdźmy. I w ogóle sprawdźmy, czy ten żeton działa, czy po prostu ten żeton jest popsuty. Dobra, to żeton jest popsuty. Idę po nowe. Prze- przepraszam, maszyna. Dobra, let's go. Patrzcie, jak to się robi na Dzikim Zachodzie. Ty, przecież to jest proste. Ale będzie biletów z tej maszynki. Ja już to czuję. Czemu kurczaczki musimy zabijać? To mi się nie podoba. Największy problem? Przeładowywanie. No! Gdzie są... Udało się, gramy dalej. W ostatniej chwili. Dobra, no teraz ta gra ma sens. Co tu się dzieje? No generalnie tego zmaksować nie zmaksujesz. Uwaga! Ile żetonów? Raz, dwa, trzy, cztery. sześćdziesiąt jeden bilecików za dziesięć złotych. Nie było warto, ale dobrze się bawiłem. Więc w sumie było warto. Teraz czas, żebyśmy się troszeczkę podenerwowali, ponieważ jest to automat, gdzie będziemy kręcić kołem o tysiąc. Widzowie, liczcie, ile to będzie. Bo będzie dużo, myślę. Czy będzie dużo prób? A może za pierwszym razem się uda? Może wreszcie trzeba myśl pozytywną wrzucić do swej głowy, że to się uda. I wtedy się naprawdę uda. I uwaga, czy moje pozytywne podejście się opłaciło? Oczywiście, że nie! Ale to nas nie interesuje. Interesuje nas to. A, myślałem, że mogę to zatrzymać, a to tak tutaj nie działa. Uwaga, pięćset punktów! Widzowie, czy wy to widzicie? Bo ja tego nie widzę. dziesięć punktów. Czy tu ma siła jakiekolwiek znaczenie? No, wątpię. Tak. Trzy punkty, ale było blisko pięciuset, więc... Ta gra mi pokazuje, że kiedyś się uda. Ja nigdy nie lubiłem statków, piratów. To nie moje klimaty. I ta gra chyba mi to ewidentnie sygnalizuje, dając mi w tysiąc punktów. To żebyś się nie zestrał, tysiąc punktów. dwadzieścia, czyli dotychczas najwyższa wygrana. Widzowie, uprzejmie informuję, że zdobyliśmy pięćset punktów. dwadzieścia? dziesięć? A może trzy? No oczywiście, że trzy!
Few attempts later.
Sprawdźmy, czy tylko ja mam pecha, czy to po prostu ta maszyna ma pecha. Weź, Julita, zakręć. Pokaż, że tylko... że nie tylko ja nie mam szczęścia. Zabawnie byłoby w sumie, jakby udało się coś dużego tutaj zdobyć. Widzicie, widzowie? To nie tak, że ja jestem słaby. Dawaj, Sebastian, pokaż, jaki jesteś mocny. <laughs> Aż Sebastian sam się zaśmiał. Dobrze, i Sebastian, moi drodzy, zdobywa... Zgaduję, że trzy punkty. I dobrze zgadłem?
O kurwa.
Rekord maszyny.
Jebany pół, pół kafla walnął. No nie no, no zatkał mi po prostu mordę. No nic nie, nie wiem co powiedzieć, no. No głupio, przepraszam cię Sebastian. Jesteś mega gość. Kończymy ten automat. Udało się wygrać, więc punktacja cztery do dwóch. Teraz naszym zadaniem będzie zrzucenie klauna. Dobra, jeżeli ktoś pomyślał o mnie, to nie chodzi o tych klaunów tam, yy, więc zróbmy to. No i można zdobyć tysiąc punktów. Więc będziemy próbować to, chociaż to z moim celem będzie trudne. Uwaga. Ale to co? Mam... Nie udało się? Mam mocniej? Dobrze! Dobra, już wiem jak to się robi. No, może nie wiem za bardzo. A to nie jest takie łatwe, widzowie. To nie jest tak, że ja mam dwie lewe ręce. Skupmy się może. Dobrze! Dobrze! Widzicie, jak się skupisz? To od razu lepiej idzie. Ale generalnie chyba w te górne lepiej grać, skoro one są trzydziestki. I też są większe, więc prościej. Nie rozumiem sensu. Dobra, podoba mi się ta maszyna, szczególnie, że ją kumam. Miałem dwieście trzydzieści osiem, więc dostałem czterdzieści ticketów? Próba jeszcze jedna, druga gra. Fajna, fajna, podoba mnie się. No, czy jeszcze podobałoby mi się, jakbym trafiał. czterysta czterdzieści punktów, sześćdziesiąt biletów. Nie wiem, co, co rozumiem przez bonus. Ile mam mieć, żeby mieć bonus? Co to znaczy? Wiem, musimy zdobyć powyżej tysiąc trzysta punktów. Dobra, to jest absurd, ale próbujemy. Ostatni raz. Dobra gra, dużo żetonów i fajna zabawa, to jest najważniejsze. sześćset sześćdziesiąt. No wciąż za jedną grę dostajemy siedemdziesiąt biletów, więc to jest sporo, ale czuję taką nieodpartą ochotę dalej w to grać, ale tyle mi wystarczy. Sporo tego, ale żem się zmęczył. O. Czy jest jakikolwiek człowiek, który nie chciałby Labubu? Tak, ja nim jestem, ale może nas jest więcej, dajcie znać, ja jakoś nie czuję zachwytu Labubu, ale teraz wygram to Labubu specjalnie dla was. Nie no dobra, tak naprawdę nie wygram, bo te maszyny, ja już z góry, no może źle podchodzę do tego, bo powinienem pozytywnie podejść, ale z góry wiem, że nie da się tu nic wyjąć, chociaż opowiem wam ciekawostkę, że kiedyś sto lat temu, będąc kiedyś na wakacjach, w hotelu była taka maszyna i ona za każdym razem udawało się coś wy- wyjąć. Dobra, chodź Labubu. Uwaga, uwaga! No widzisz, on jakby śniadania nie, nie jadł, jakby chciał, a nie mógł. Może nie Labubu, bo Labubu wszyscy chcą, dlatego ono jest cięższe do zdobycia. Weźmy sobie tego niebieskiego skrzata. No i widzisz, no co, o, co to jest? To weźmy sobie tego, tego szarego labubka. O! Nawet tego... Dobra, dwie dyszki i na tym chyba zakończymy tą maszynkę. I bierz, daj mi go! Do... No dobra, na dwóch dychach się nie skończy. Dali mi nadzieję, że to jest do zrobienia. Podniósł go, więc jestem dobrej myśli. On jest do wyjęcia. Specjalnie dla was. Tylko nie z plastikiem. Pierwszy raz maszyna rusza misia, niesamowicie.
Dobra, już serio ostatnia. Uwaga! Ostatni raz. I uwaga, uwaga! O kurwa! Nie, dobra, szkoda strzępić ryja. E, to nie ma sensu ta maszyna, więc e, oddaję ci punkt. Pozytywnie się nastawmy, ale to znów jest to samo, tylko że jest większe. Weźmy tego wielkiego labubka. Fajnie, jakby się go udało zdobyć. Nawet go nie tknie, patrz, patrz, bierze go i powinien normalnie go podnieść. Ja wiem, że widzowie to jest tak skonstruowane i to tak ma być, żebyście nic nie wygrali, ale do trzech razy sztuka. Może tego labubka kolejnego, o tu, pa, za dupę go złapię, o ile w ogóle go złap. Jak ja mam wygrać z maszynami, jeżeli one coś takiego robią, co? Czy to nie ma najmniejszego... Weź go chwyć za ten łeb! No, więc cztery, pięć. A raczej pięć cztery dla maszyn. Teraz gra, którą chyba każdy zna. Trzeba po prostu do kosza trafić piłką i za to dostaniemy bilety. Natomiast tutaj ciężko mi to wymaksować, bo nie ma żadnych bonusów. Jest co prawda high score, ale jeżeli jak ja usłyszałem, że tutaj sześć osób robiło go, naraz sześć osób, to nie ma to sensu, więc będę konkurował i nie z byle kim, ponieważ z osobą, która na koszykówce zna się jak nikt inny. Zawodnik N B A i to nie jest Marcin Gortat i to nie jest żaden zawodnik N B A, po prostu chodź Julita. Cześć.
Siema.
Masz jakiekolwiek doświadczenie w grze w kosza, czy...
No grałam kiedyś zawody w kosza, więc możliwe, że cię pojadę.
Okej, dobra, dobra, więc generalnie dajemy z siebie wszystko. Kto wygra, ten y, bierze wszystkie bilety i y, no Julita jest w drużynie robotów, ja w drużynie ludzi, więc zobaczymy, kto wygra. Ja jestem bardzo dobry w tą grę. Generalnie trzeba na spokojnie, widzicie, Julita się tutaj napina, bo jest zestresowana. Najlepsze, że za każdym razem, kiedy trafię do kosza, maszyna mówi jał, jał. Jeżeli ktoś tworzy takie maszyny i sprzedaje, to dajcie znać, może jest możliwość podłożyć swój głos tam. Ale by wkurzało ludzi, nie? Jakby trafiali i mnie słyszeli. osiemdziesiąt sześć na siedemdziesiąt sześć, goni mnie!
Jakim cudem?
Dobra, etap trzeci, będzie jeszcze ciężej.
Nie podoba się to dla mnie. O Boże!
A już, można tak?
Ja nic nie trafiłam.
Czemu mnie to nie dziwi? Jał, jał.
Nie, nie, no muszę cię dogonić. Fuck.
Dziękuję, dziękuję. Julita, zabieram twoje bilety.
Roboty jednak nie są takie dobre. Gratulacje.
Tak, to daje nam pięć do pięciu i masę biletów. No to nie jest na bilety gra, to jest bardziej dla przyjemności. Będziemy odpoczywać i strzelać i co najlepsze, tutaj leci woda. Chłop dwadzieścia dziewięć lat zachwyca się tym, że woda z automatu leci. Natomiast zobaczmy, ile na nam to biletów. Mam nadzieję, że sporo. Na pewno tutaj grywalność jest ważna. Dobra, śmieszne miasto. O Jezu, to już strzela. Ty uważaj z tą kamerą, żebym ci jej nie polał. I lecimy. Musimy strzelać do świnek. Nie no, genialna broń. O, możemy zmienić, zaraz większy strumień leci. W ogóle dymy się tu jakieś dzieją. Zajebiste. Prze- przepraszam. Kusi mnie strasznie, żeby tą kamerę zawalnąć. Ale dobrze nam chyba idzie. dziesięć tysięcy punktów zaraz. I winner!
Dobrze! czterdzieści siedem biletów, więc wygrałem. sześć do pięciu. Cool boy. I tu chyba coś nam się uda zdobyć, bo tu jest bardzo dużo rzeczy i chyba musimy po prostu tą koparką zrzucić to i wtedy wygrywamy, więc pierwszy krok to chyba rozpoznanie, co tutaj jest bliskie wypadnięciu. I w sumie tutaj, patrz, i są jeszcze bilety, więc to jest dobre miejsce, żeby tutaj się skitrać. Wierzę w tą maszynę, że coś tu się uda zdobyć. A ja mam zabrać sto... O Jezu, dobra, to nic się nie uda. Pa. I mam niby zabrać tą koparką i tu wyrzucić i w ogóle spadło. Nie no, beznadziejne. Uwaga, uwaga. I... O, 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 dobra, może... Ja pierdolę, jak wypadło. Chciałem powiedzieć, że może jednak ma to sens, ale no nie ma to sensu. No próbujmy jeszcze raz. Trochę inaczej myślałem, że to działa. Dobra, ciach, weźmy te hariboski. W ogóle czy ktokolwiek tu wybie... Mhm, dobra. O, jest nawet fingerboard. Ja kiedyś mocno się jarałem fingerboardami, więc w sumie mo... Nie no, go, nie chwyci go, ale dobra, próbujmy. Ej, ej. Czy cokolwiek udało mi się chwycić? Unreal maszyna. O, o! O, dobrze, Tofix, Tofix, to jest cukierek z mojego dzieciństwa. Rzucaj go tu. I czy to jakkolwiek wpłynęło na grę? Nie, po prostu teraz widzę Tofixa bliżej. Ja już rozumiem taktykę. Clue jest takie, żeby brać tam, gdzie jest górka, bo wtedy może się... Coś uda może się wtedy. Dobra, tutaj będzie dużo, więc tu jak chwycimy, to coś na pewno wyciągniemy. Takiego wała. Uwaga, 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 uwaga! Dobrze, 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 chodź, dobrze, patrz. I on teraz to rzuca i gów... Dobrze, przesuń się! No przesuń się tam! Bierz to wszystko. Dobrze, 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 dobrze. Czy to coś zmieni? Tak, to powinno... Nie, no to chyba nie jest wra... Patrz, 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 patrz. Jest! Uh! Dobra, myślę, że możemy to uznać za wygrane. A naprawdę to, to, było, to była ostatnia moneta, ja już miałem to dosyć, już chciałem to rzucić w pizdu, a wygraliśmy. Fajne. Roll and jump, więc rzucamy, rolujemy tutaj piłką, rzucamy do dziury i wygrywamy. Ale żeby uzyskać jackpot, potrzebujemy jedyne sześć tysięcy punktów, ale wtedy dostaniemy dwa tysiące biletów. Warto? Zobaczymy, czy warto. Nie wiem, jak to się gra, ale się zaraz dowiem. Nie no, easy, ludzie, dwieście, sto, tysiąc! Kurde, no może? dwa tysiące czterysta punktów i bardzo mało biletów. Spróbujmy jeszcze raz. Już troszeczkę bardziej znam mechanikę. sześć tysięcy na luzie do zrobienia. Dobrze, Patryku, zapraszam cię.
Bo ty to źle robisz, bo ty uderzałeś prosto w tą, wiesz, tą ściankę.
Dobrze, dobrze.
A to trzeba inaczej.
Nic nie mów, po prostu wygraj. Pa, jak to robi. No dobra, trochę bardziej.
Za, mo za mocno, za mocno.
Okej, teraz za lekko.
Ja mówiłem, że to nie jest łatwe. Ale tysiaka mi się raz udało zdobyć. Ra- Dobrze! Ty, no! Zaskakujesz. Nie udało nam się wygrać, mimo pomocy Patryka, ale biletów jest całkiem dobrze i obficie, więc koniec końców przegrałem, ale na koniec dnia będziemy mieć fajną nagrodę z tego, więc oglądajcie, bo jestem ciekaw, co uda nam się z tego wziąć. Punktacja siedem do sześciu i mimo tego, ile biletów mam, to nie, nie dla nas, tylko dla maszyn. Te automaty niejednokrotnie mijałem i zawsze byłem ciekaw, co to jest. I teraz się przekonamy, ponieważ y, bardzo się rzucają w oczy, bo te maskotki są przepotężne i mamy między innymi Labubu, ale Labubu sobie już odpuścimy. No i że jestem oldschoolowiec, to walczymy o tego Pikachu. I o co chodzi w maszynie? Maszyna prosta, ale czuję, że nierealna, a mianowicie tutaj macie nożyczki, one się przesuwają. I trzymacie, odpuszczacie przycisk i wtedy one tną i musicie po prostu przeciąć tą linkę. Wydaje się proste? No pewnie, że wydaje się proste, ale jest to nierealne, więc po prostu sprawdźmy. Przytrzymujemy przycisk i ciach, patrz, patrz! Co się kurde udało?
Stary, zrobiłeś to.
Nie, no poczekaj, jak nie dostanę, to nie uwierzę. A, otworzyło się! Ty, ja tu wchodzę normalnie. Nie, dobra, połamię mi to. Nara. Nie, no to szczerze powali mnie. To było niesamowite. Byłem przekonany. Nie wiem, nie wiem. Dobra, spróbujmy jeszcze to Labubu. Może ja mam po prostu jakiegoś farta do tej maszyny. Po prostu ona jest dla mnie skonstruowana. Patrz teraz. Dobra, jeszcze raz. Chyba już dwa razy się to nie powtórzy. No, nie powtórzy. Dobra, ostatnie. Jezu, jakie to jest straszne gry, bo to tak wciąga, wiesz. Bo masz wrażenie, że jesteś blisko, szczególnie jak ci się jedno uda. Dobra, ostatnie i pakuję walizę z tej maszyny. No dobra. siedem siedem, moi drodzy. Byłem pewny, że tego nie wygramy. Ale się udało. Dajcie znać, jak go nazywamy. Siedzę na koniu. Dobra, tak naprawdę na zebrze. No i teraz sobie po prostu pojeżdżę. Super zabawa. Podobność to, co z motocyklami. Dobra, tym ruszamy. Kim chcę być? Najbardziej przypominam Artura. Lecimy. <laughs> Ja pierdolę, co to jest za gra straszna. O Jezu, nawet wieje mi tu. Ja pierdolę, jakie gówno. Nie wiem, jak wyglądam, ale czuję się głupio. Ale jestem trzeci. Dobra, już nie przeganiajcie mnie, dajcie mi to wygrać. Po prostu. Dobrze! Woo! Brawo! Wygraliśmy, więc udało się. Trochę mi się niedobrze zrobiło. Bardzo mała wygrana. Znaczy, kurde, sześćdziesiąt trzy, nie no spoko, coś ciekawego. Myślę, że warto spróbować, ale nie powtórzyłbym tego nigdy więcej. Nie. osiem siedem dla nas.
Rasa ludzka wygrywa. Cyrk. E, tak bym to skomentował, ponieważ jest to gra, gdzie po prostu strzelacie z żetonów, z tego co zrozumiałem, i musi wam wypaść coś. Generalnie mało tutaj widzę wygranej, bo trzeba konkretnie celować w te rzeczy z grafikami. Reszta nic się nie liczy, nic wam nie da, tylko ta piątka, dziesiątka, dziesiątka. Więc nie wiem, jak tu liczyć wygraną, bo tu nie ma chyba jakichś bonusów. Chyba żebym tą setkę zdobył. No ale spróbujmy. Nie czuję jakiegoś zachwytu tym. Okej. No dobra. Jest to satysfakcjonujące. Tylko żeby coś wam spadło, to naprawdę musicie... Zamknij się. Poświęcić dużo. Spróbujmy tą stówę wyrwać, to wtedy będę uznam, że to wymaksowałem. dziesięć, dobrze! No dobra. Stuwa jest do zrobienia, pa. Pa, pa, pa. Patrz, jak widziałeś, jak to wróciło? To było już spadało i nagle łup. W ogóle ile tu się dzieje? To jest takie dla dopaminowanego ziemko. Tu jakieś puzzle się dzieją, tutaj... Tragedia. Dobrze, dobrze, patrz! Patrz teraz! I uwaga, uwaga! Tak się pierdzielone trzyma, ale dużo więcej jest niż stuwa. Patrz, patrz! Pięć dych już jest. No. No, patrz, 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 patrz. O! Wymaksowaliśmy. Wygraliśmy to, widzowie. Nie było warto generalnie. Absolutnie nie. Wynik dziewięć do siedmiu. Bye, bye. Rybki, a raczej akwaria. Musimy trafić piłeczką. Nie wiem, czy piłeczką tak zgaduję. Do akwarium tysiąc. I wtedy wygrywamy, więc róbmy. Czerwony przycisk subskrybuj, klikajcie. Tam jest piłka i niby wydaje się, że to jest łatwe i generalnie przypomina mi to trochę takie reklamy czasem wyskakują na jakimś TikToku, Facebooku skamowe. trzydzieści! Szczerze, tutaj myślę, że najlepiej się zbiera te bilety. No, tu chyba najszybciej. Ale to jest jedna piłka? No dobra, jednak... Dziękuję. Jednak cofam to, to nie jest takie dobre. Dobra, druga gra. trzydzieści. Najlepsze, że ona się zmienia, bo jest albo dziesięć, albo trzydzieści. Trzeci żeton. O, o, o! trzydzieści. Myślałem, że dwieście. Umówmy się tak, że te dolne, jak mi się tu uda w te dolne wrzucić, to już wygrałem. Ale ja sobie w ogóle zasady dobieram pod siebie. To jest piękna sprawa, nie? O! Dobra, może teraz z tej strony jakoś tak. Może tu. Jest! Multiball! Będziemy mieć więcej piłeczek! I lecą! Pa ile piłek! Teraz na pewno się coś uda. trzydzieści, trzydzieści! Nie mogliście sto albo dwieście? sześćdziesiąt, nieźle. Pach. No, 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 no! Tysiąc, kurwa, widzisz to? Bo ja nie wierzę. dziesięć siedem. Skuter wodny, moi drodzy. Płyńmy, lećmy. Myślę, że tu pierwsze miejsce to na luzie. One są tak zrobione, żebyście zawsze mieli pierwsze miejsce, więc to nie jest tak, że jestem dobry. No tak, tak średnio bym powiedział. No nie jest to takie łatwe. Dobra, mamy nitro. Nie wiem, od kiedy nitro jest w skuterze wodnym.
Ale nie narzekam, bo jestem już pierwszy. Jednak chyba mi się bardziej na tej zebrze podobało. Pierwszy. Tych gier nie da się przegrać. Jeżeli ja to wygrywam, to ty też to wygrasz. Mało biletów. Julita mówi, że osiemdziesiąt. Nie wydaje mi się. Ale wygraliśmy. Punktacja jedenaście do siedmiu. Scam reklama z Instagrama in real life. Po prostu musimy złowić tysiąc punktów. Czy to się uda? Sprawdźmy. dziesięć! Okej, już mniej więcej rozumiem, o co chodzi. Ty, może ja będę wędkarz. dziesięć biletów. Dobra, drugi raz. Celujmy w tego tysięcznego, tylko to jest... To jest nierealne, żeby się przebić przez nich wszystkich tu. O, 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 o! sześćdziesiąt! Dobrze, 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 dobrze. No nie, no. Byłoby, to by było, ale nie wyszło. dwadzieścia ticketów. No gra nie warta świeczki. Ostatnia szansa. Oddaję walkover, moi drodzy. jedenaście do ośmiu. Wcześniej nie lubiłem tej maszyny i dalej jej nie lubię. Ticket Tower. Musimy uderzyć tym młotkiem i zdobyć... Ile jest maksymalnie? pięćset? Sprawdźmy i wygrajmy. Myślałem, że pięćset punktów. Teraz mocno. Nie podoba mi się. Au. siedem dych. Szczerze? To tu jest fabryka biletów. Powinien to zlikwidować. Uwaga, uwaga! Bardzo nie rozumiem działania tej maszyny. O, o, o! No dawaj. Teraz, ostatni raz. Będzie pięćset albo nie będzie. Za mocno. Ja pierdolę, nie wierzę! Co jest pięć tutaj? Udało się, pięćset punktów. Poczekamy na pięćset biletów i później wybieramy nagrodę. A jestem ciekaw, co będziemy mogli wybrać, bo biletów mamy, no w pizdu mamy tych biletów. W ostatnim odcinku we dwóch z Lakarnumem w ciągu godziny zrobiliśmy siedem tysięcy pięćset biletów. Dzisiaj spędziłem sześć godzin. Widzowie, piszcie w komentarzu, jak myślicie, ile biletów w tym odcinku udało nam się zdobyć. Jestem ciekaw waszego typu. Widzowie, jest źle. Jest kurna bardzo źle. Nie jest nawet lepiej niż ostatnio, ponieważ jest siedem tysięcy punktów. Ale zobaczymy, co za to uda nam się zdobyć. A jak ty dotrwałeś tutaj do samego końca, to napisz w komentarzu, będzie dobrze. Dobra, już wybrałem dla was prezent. Taka pamiąteczka, no. Mi się podoba. Podsumujmy, czy było warto, czy nie było warto. Więc wydaliśmy tyle, a mamy rzecz za stówę. Natomiast najważniejsze są emocje. A szczerze bawiłem się tutaj jak za dzieciaka, zajebiście. A nagrodą, którą wam wybrałem, to ta lampka Baby Yody. Tak, to jest lampka słodka, więc jak chcecie, to wiecie, co robić. No na nic więcej nas nie było stać.